Witam ponownie w Zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. W dzisiejszym odcinku... W dzisiejszym odcinku nawet nie wiem co. Prawdopodobnie zwiedzimy sobie tu i ówdzie, porozmawiamy sobie z Mari. A, a tak, to jest nawiązanie do tego, że widzieliśmy ją, jak się kłóciła z Kaido. Ale to było wczoraj. To było wczoraj. A, Kasakatanu, zobaczmy. A, zobaczmy, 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 czy ten tunel nadal jest strzeżony i nadal jest pełen demonów. Nie jest pełen demonów, ale prawdopodobnie jest strzeżony. O, wow, wow, wow. Stać! Jeden fałszywy ruch i zabiję was i w ogóle. No ale to nie my przywołujemy demony po to, żeby te demony szerzyły chaos i zniszczenie. No jak to miło być podejrzewanym o wszystko zawsze i wszędzie. O hej, jak, jakie zdziwienie, że może nam ufać, wow. No, wypuść nas. I, I'm afraid I can't let you do that, Fox. Znowu. Wow. Wow, grupa ludzi, który, którzy próbowali się wydostać i przebić przez blokadę w Ueno, została zastrzelona i zabita. Więc S D F nie waha się użyć takiej siły przeciwko nam. Wow, ale wyraz twarzy jeju. Ah. Mhm, mhm.
A, Misaki Izuna. Jest, będzie to całkiem ważna osoba w tej grze. Właściwie to zazwyczaj w grach, jeśli ktoś ma imię i to imię poda głównym bohaterom, to ta postać jest całkiem ważna. Oczywiście wyjątkiem jest tutaj cała seria The Elder Scrolls, gdzie każdy ma imię. Każdy zawsze i wszędzie. A co się stanie za cztery dni? I niczego się nie dowiedzieliśmy. Dowiedzieliśmy się tylko, że S D F to jest banda szujów, szui. Znajdziemy drogę wyjścia prędzej czy później, prędzej czy później. Ach, tak, tak, tak. Nie poddawajmy się. Nie no, co ty, o... Walczyć z S D F, ha, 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 co ty. You funny, Atsuro, you funny. Zacznij myśleć, ziom. Ach. Tak. Zajmijmy się tym, co jest teraz, czyli walczeniem z Beldrem. A walka z Beldrem... O no, ja. A walka z Beldrem jest, no, bardzo ważna. No właściwie to... O której jest Beldr? Nie Huaru, tylko o osiemnastej. O osiemnastej, a jest godzina dwunastej. Możemy do trzynastej skipnąć, ale porozmawiajmy z Naoją. O, Gigolo. <laughs> A bierz sobie Yuzu. Bierz ją sobie, ja jej nie chcę. Mm. Naoya, czyli znasz Naoya? Tak, on nie ma zegara śmierci. Ah. Tajemniczy żigolak, który mówi zagadkami i... Pokonamy go.
A. A. Czyli jest coś, co jest słabością Beldra. Jedna, jedyna rzecz, która jest tutaj, we wnętrzu blokady. Ech. Mm. Specjalista od demonów. Atsuro też ma jakieś tajemnice. Wszyscy. No, walka przy Midori, spoko. O mój panie. I'm Magical Dolly. O... Potwory, nie. No dobra, szybciej za Midori. O nie. Nie rób tego, co ja myślę, że zr- nie.
I'm Magical Dolly, the warrior of love!
Nie.
My magical punishment strikes all demons who do evil!
Eee. O, ona ma Kate City. Ona... Skąd ona wytrzasnęła Kate City? A. Ech. Ale zgodnie z obietnicą, którym, którą dałem tej osobie, będę musiał coś wstawić w tej scence. A, więcej montażu. Maragi! Ku... No dobra. Mazio? W sumie to ty skrakuj, Mazio. W ogóle co ja potrzebuję do Mazio? Agility? Ach, napra- naprawdę? Agility. Brutal Hit. Czemu nie? Po Maragi. Czemu nie? Power Hit. Czemu nie? Najważniejsze jest Mazio. A Mazio masz ty.
Czyli... A, ty będziesz tu, Yuzu, ty masz leczenie, więc idziesz tu, a ty idziesz tu. No. Dispatch! I módlmy się, że ta misja się powiedzie. Okej, ty jesteś pierwszy. Ach, naprawdę. No, ale ty możesz zabić tego. Mazio. Czy ja mam coś lodowe? A, mam Ice Dance, ale... Force Dance? A, Buffu. Atak. Ała! Okej, jeśli to nie zabije tamtego Mezuki, to będę musiał skrakować Mazio innym razem. No dobra, fajne, jeez. Czy ja mogę coś przywołać? Eee, na miejsce gar... Na miejsce Garna mogę przywołać Garna. Spoko. Dobra, trzeba chronić Midori i ludzi. Ej, patrzcie, Midori umiera. Ej, patrzcie, Midori wcale nie umarła jeszcze. Słowo klucz to jeszcze. Czy ja będę... Czy ja naprawdę będę mógł Maragi skra... Myślałem, że Midori się rzuci na tamte demony. Ach. Ha, moje szczęście. Ruchy. Ruchy. Czekaj, kto? Yuzu. A fu. No dobra, ty przecież z tej strony. Dia, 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 dia. Na ciebie. Okej, okej. Ty przejdziesz z tej strony. A ty pójdziesz tu. I zrobisz switch. I się zamienisz z Midori. A, ach, te skromne, te... Skromne? Dlaczego powiedziałem skromne? Nie. Ach, te skomplikowane taktyki. I zaatakujesz Jacka Frosta. Ty użyjesz Berserk, a ty...
Power hit. Wow. Wow. Shisa jest mocny. No jak ze zwykłego ataku? No nawet nieźle. Nie spodziewałem się, że Shisa będzie taki silny. Oczywiście, że nie użyłem Aggravate'a. No dobra, ale przynajmniej jeden ten. Dlaczego Midori nie zaatakowała tamtego demona? To mnie dziwi. Nie wiem, może Switch pomieszał jej coś w skryptach. A, ty masz Evil Wave. A, Yuzu. Yuzu, kocham cię. No właściwie to nie, ale... Czy mi się uda zabić Pyrojacka? Nie wydaje mi się chyba. dwadzieścia dwa. Spoko. Persuade? A. Uratuję cię. No naprawdę, Midori nie jest w stanie zrozumieć, że umrze. Bawi się w bohatera. Dobra, Kesuke. Elegance. E, Bafu. I... I módlmy się, że na Elegance mnie nie zawiedzie tym razem. Niestety mnie zawiódł. No ale dobrze, spróbujmy jeszcze raz. No, dziękuję. Nareszcie idzie po mojej myśli. Dobra, ty... Kurde, nie chcę bić tych, ale... Ale czemu nie? Dobra, zrobimy to bardzo ostrożnie. Żeby Yuzu mogła skrakować... Um, skrakować e, Maragi.
Au. Jak tak dalej pójdzie, to nie widzi mi się to zbyt dobrze. A, ale i tak będę potrzebował ośmiu agility, więc sobie podwyższę teraz agility. Czy ty masz dia, czy ty masz dia? A, oczywiście, że Darkiego wylecz. No, wszystko idzie całkiem nieźle. To będzie prosta misja. Ile czarmów, naprawdę. Media, też bym chciał media. Zaatakuj Yuzu, zaatakuj Yuzu, zaatakuj Yuzu. Jaka prosta misja. To teraz trzeba ochronić Midori i demony. Yy, Midori i zabić demony. Nie chcę chronić demonów. Dziękuję ci. Dziękuję ci, że zaatakowałeś Yuzu. Bafu, Z... Bafu, atak i elegance. Au. Przynajmniej tyle dobrego, że Maragi udało się skrakować. O, Lilim dostała poziom, spoko. E, nie. E, Atsuro. Hmm. Ha. Dobra, będę się już ustawiał tutaj. Tak, no w razie czego? Oczywiście, że no w razie... Nie użyłem Aggravate. Nie użyłem Aggravate. Nie. A, atak. Berze... Nie, atak. Parhit? No tak, zmarnowany Parhit. Nie martwcie się, przyzwyczaiłem się do tego. Skillset bonus. Eee, czego ty się możesz nauczyć zamiast Mazanu? Puh. Eee, Berserka mógłbym ci dać zamiast Mazio. A ty mógłbyś się... To będzie bezużyteczne, coś czuję. Ale... Ach. No dobra, zamiast Mazio dam ci Berserk. Czemu nie?
No się to ty możesz stąd go zaatakować, co ja robię? Jackie, Frost, y, Nypym, atak, atak, Elegance. Jej, coś padło. Eee, nie stać na Devotion. Nie, zabierasz mi mojego Wendigo. Love, Punishment. A, przydałaby się Amrita, czyż nie? No. Time to die. Wow, równo sto czternaście. Jej, wszystkie demony zostały zabite. The fuck? Um. Um, B, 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 Beldr? Aha. E, pff, co ja mam teraz zrobić? Uciec? No w sumie. Nara. Niestety na Beldra nic nie mamy. Swoją drogą, to jest e, jeden z fajniejszych momentów w tej całej grze. Kiedy pierwszy raz grałem w Devil Survivora, pierwszy i jedyny, tak naprawdę, może tylko raz, to ten moment był taki what the fuck, uciekać! Dlatego najlepiej zaatakować go tak i dowiedzieć się, że jest nieśmiertelny. Na przykład zaatakować magią wszystkim, no. Patrzcie, jakie on ma. Wszystko ma na nul. Ma Weak Kill, Power Hit, Lost Flame, Life Surge, Mana Surge, Plus Stone i Immortal.
No dobra. Run! Ucieczka od Beldra nie jest trudna. <sighs> Biorąc pod uwagę, że pojawiły się City, to może być trudniejsze niż myślałem. Dlatego najlepiej się podleczyć. A skoro Midori jest taka ważna, to pomożemy jej uciec. Uciekaj, Kesuke. Run! No uciekaj, uciekaj. Evil Wave. O mój bazyliszki. Spoko. Tylko czekać, aż Midori ucieknie. Eee, no, nie wiem, zaatakuj cokolwiek. Nawet nie chce mi się tutaj nawet za bardzo starać w tej walce. Poświęcę Yuzu dla, dla większego dobra. Hmm, w sumie... Eee, jaki zasięg ma Switch? Ech, no dobra, trudno. A tu nagle taki troll, troll face i switch z Midori. No dobra, może przeżyjesz. Okej, run. Nie, Atsuro, no. Ale powinno się zaliczyć, jeśli jedna osoba... Oczywiście, że Atsuro oberwał Plus Stone'em. Oczywiście, znaczy Petra Ice'ami. Oczywiście.
I co? I... A, no tak. Teraz, czy będzie mi... Co? Prze... Ale... Ach. Naprawdę. Naprawdę. Tylko dlatego, że głupie Petra Ice weszło. No więc to by było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. W następnym odcinku będziemy po tej misji, bo zrobię ją na własną rękę, bo już widzieliście wszystko. Trzeba było tylko tam dalej dojść, ale Kesuke uciekł, więc powinno mi zaliczyć tą misję. Czemu mi jej nie zaliczyło? Bo ta gra jest wredna. Do następnego razu, pogromcy demonów.